Siemanko, witajcie widzowie, za 5 sekund, nawet za sekundę, zaczyna się jakieś wydarzenie, które jest, widzowie, wydarzeniem halloweenowym i totalnie nie wiem, o co chodzi, dlatego że nie byłem na tym update'cie. No i sprawa jest taka, że zobaczcie, pełno dyń się pojawiło, stary, patrz to, Spooky Lucky Block, ej, jak to się robi? Czekajcie, odrodzenie sobie obczajmy i mamy tak, 500 candy cornów, żeby zespawnować Spooky Lucky Block. Ej, co to jest candy corn w ogóle? Czekajcie, czy to muszę tak naprawdę zbierać te dynie? Czy jak to wygląda? Nie, nie muszę. Dobra, a tutaj? Nie gadaj, będzie trzeba normalnie pukać, wiecie, cukierek i psikus, nie? Zobaczmy, zadzwońmy tutaj do ziomeczka i czy to będzie działało, no w sumie to. O, dobra, jest! Pod hotspot rzucił nam 30 candy cornów, dzięki, stary, mogę już iść? Dobra, siema, siemano? Dobra, jest git. Także widzowie, zostawcie łapeczkę i ciśniemy, zbieramy cukierki, słuchajcie, właśnie o to w tym chodzi, mamy 5 minut na tym evencie, żeby zebrać cukierki, to jest tak, jakbym porównał, ja bym to porównał do 99 nocy w lesie, nie? Tam też coś takiego zrobili. Take only one, no dobra, to ja biorę 20, nie? Siemano. No i teraz tak, mamy kolejny domek tutaj. Ciekawe, czy w ogóle takiego Lucky Bloczka, ale w ogóle Lucky Bloczka można zdobyć za darmo, to jest w ogóle mega fajna sprawa. I teraz tak, ile weźmiemy? 20, no tak mało biorę, nie? Ej, naprawdę malutko, co ja taki jestem, no jakiś taki, nie wiem, jakiś taki dziwny jestem, nie? Biorę tylko 20, ja bym brał, widzowie, po 100 cukierków, nie? Żeby zrobić tą dynkę. No i uwaga, take only one znowu, 20 candy cornów, chyba więcej daje pod hotspot, a ten ziomeczek daje tylko 20, pewnie są takie postacie. Mapka jest mega creepy, jak widzicie, jo, co tu się dzieje, nie? Mega fajne, właśnie nie było mnie na admin abusie i na wczorajszym tak naprawdę update'cie, dlatego teraz jestem troszkę do tyłu, jak widzicie, tutaj candy corny zbieramy i tak naprawdę te candy corny wydajemy na tego tutaj Spooky Lucky Blocka. I co tutaj mamy? Patrzcie to, ej, można do karta nie gadaj, można przejechać się normalnie. Czekajcie, ej, to działa, to normalnie działa. Mamy jakiś Halloween, dobra, ej, stary, można się tutaj przejechać tą kolejką, ale jest jeden problem, bo ja muszę zbierać cukierki, a nie przejeżdżać się kolejką, chociaż no chciałem wam pokazać i sobie, jak to wygląda w sumie, ale wiecie co, no tak, no lecimy, nie? Fajna, fajna sprawa. Na pewno jeżeli chodzi o to, to okej, fajna zabawa, ale potrzebujemy jak najwięcej cukierków. I teraz pytanie, czy jak sobie zapukam do zioma drugi raz, wiecie, no tak po prostu tak udam, że niby mnie jeszcze nie było dzisiaj, no to czy on mi też da znowu cukierki, czy jednak można tak naprawdę pukać do jednych drzwi, nie? Że ciągle, wiecie, dajemy dzwonek do jednych drzwi, no być może jest taka opcja tak naprawdę. Ej, kopnął mnie normalnie, kopnął mnie w dupcie, nie? Co tu się dzieje, nie? Ziomal sobie kopnął w ogóle, ej, tego jeszcze nie było, powiem wam, że dostaliśmy psikusa, no i tak, mamy 3 minuty niecałe, to nie wygląda dobrze, nie? Wydaje mi się, że to będzie ciężkie. No i tak, czy mogę od razu do niego zadzwonić, wiecie, no zapukać kolejny raz. No uwaga, on tu stoi tak długo, no idź sobie, no dawaj, otwieraj kolejny raz, stary. Dobra, nie, to za długo, patrzcie, te drzwi są otwarte dość długo. A tak naprawdę jakbym tutaj zadzwonił i poleciał dalej, to też dostanę te candy corny. Patrzcie, on tam się pojawi, pojawił się i dostałem. Ej, dobra, to można tak to robić. Okej, no to wiecie, to tak naprawdę można farmiarkę sobie robić tych candy cornów, czyli latać od drzwi do drzwi i tak naprawdę i tak mi otworzą, tak czy nie? Otwiera?
Dobra, otwiera i teraz możemy iść. No tamten mi nie dał, ej. Chyba że chciał mnie kopnąć, a mnie nie było i mnie nie udało mu się kopnąć, nie? Tak naprawdę. Dobra, no to słuchajcie, dosyć ciężkie to jest, ale może ogarnę. Mam nadzieję, że się w ogóle uda. Pamiętaj, że na Bloxboom kupisz itemki do gier z Robloxa szybko i bezpiecznie. Oczywiście do twoich ulubionych gier, jak na przykład Plants vs. Brainrot, Steal a Brainrot, czy nawet Grow a Garden, albo 99 Nocy w lesie i wiele więcej. Po prostu wchodzisz, wybierasz, co chcesz, kupujesz, wpisujesz kod żaba, by otrzymać 10% zniżki przy każdych zakupach i odbierasz itemy od bota. Oczywiście Bloxboom ma bardzo dobrą opinię, co potwierdza stronka Trustpilot. Także nie czekaj, wbij sobie na Bloxboom, obczaj, co tam mają i generalnie bądź lepszy od innych. Link w opisie. Dobra widzowie, mamy to, mamy 500 tutaj candy cornów i możemy sobie odrodzić tego oto Spooky Lucky Blocka. Także w jeden event tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić chyba tylko jednego bloczka, bo słuchajcie, do takiego Lucky Blocka to łatwo się nie robi. No fajnie by było na Admin Abuse to ogarnąć, ale na pewno sam fakt takiego, wiecie, że możemy sobie dzwonić do domów i normalnie zbierać cukierki, fajna sprawa, naprawdę mi się podoba. I teraz pytanie, czy jak zbiorę teraz na przykład, wiecie, 200 cukierków, to czy to przechodzi do kolejnego, wiecie, tam eventu, że na następnym od razu zaczynam na przykład z 50 cukierkami zebranymi? No być może, nie? Nie mamy też tutaj żadnego, wiecie, traita, nic nam nie wpadnie. Mutacji nie dostał, bo wiecie, mógł dostać golda, rainbowa, ale mamy jeszcze jedną rzecz, ja tego nie sprawdzam, ale mamy 5 dni na zdobycie Halloween bazy, patrzcie to! 9 na 25 brainrotów halloweenowych i mamy Eviledona, widzę, tego spooky nowego Esoxecola, mamy Headless Horsemana, który jest podobno do zdobycia od tej witchki. Nowy, najlepszy, widzowie, OOP Secret, nie? Totalnie można go zdobyć i mamy też tego tutaj spooky bloczka i pewnie z tego bloczka jest większość nowych tutaj halloweenowych brainrotów, także na pewno tą halloweenową bazę ogarnę szybciutko. I mamy tak, zwyklaka, rzadkiego, jakieś dwa epiki, dwie legendy, dwa mityczne. Mamy tego Jacko Jack Jacka, Tentacle techniczny, okej. Zombie Tralala, tutaj Frankenteo, Vulturino, Skeletono i Quesadillo Vampiro mamy przede wszystkim. Mamy też, widzowie, przerażającą duszkę. Nie wiem, czemu to tak tłumaczę, ale oczywiście chodzi o La Spooky Grande. Mamy Quesadillo Vampiro i mamy, widzowie, co najważniejsze, Spooky i Pumpki i tego Mikleteira, nie, Mieteteira Bicicliteira. Także najważniejsze takie rzeczy mamy porobione. I otwieramy bloczka po raz pierwszy w ogóle, wiecie, jeszcze w ogóle tego nie otwierałem i zobaczmy, jakie to są fajne brainroty. Mega dużo tego jest. I dostałem najgorszego pewnie. Mumi Ambalabu. Znaczy najgorszego, no Brainrot God, nie? Więc w sumie nie najgorszego, ale mamy już teraz 10 na 25, fajnie to wygląda. Ogólnie sam zamysł na event super. I teraz pytanie, co ile ten event możemy robić? Mumi Ambalabu w ogóle fajnie wygląda. I teraz tak, mamy dwa razy lucka i za darmo dają dwa razy lucka teraz? Co ty gadasz? Ej, tego nie było. Czyli teraz jest event, dwa razy luck się odpali. Fajnie, bo nie trzeba, wiecie, wydawać 249 robuxów po to, żeby dostać tego lucka. Można dostać go totalnie za darmo i spróbować szczęścia wtedy z brainrotami. Dobra, czyli 23 minuty do tego, a po tym zapewne odpala się event halloweenowy, chyba że co 4 godziny, albo co godzinę po prostu, dlatego tutaj mamy 24 minuty do tego i za 20 ileś tam będzie pewnie do Halloween eventu. Także ogólnie, widzowie, ja na pewno będę to otwierał, te drzwi będę, wiecie, teraz tak naprawdę spamował, bo już wiem, że trzeba spamować. No i spróbujemy ogarnąć, wiecie, wszystkie brainroty właśnie od tego nowego. A dajmy Quesadillo Vampiro do Do Witchki, do tego nowego oczywiście, do nowej bazy, nie? Halloweenowej. Dobra, obczajmy. No dobra, nie da nam. Mamy Eviledona, mamy tego rowerzystę. Dobra, to taka średniawa. Oczywiście nie zostawiłbym tak was, widzowie, na, wiecie, openingu jednego Spooky Lucky Blocka, bo to by było takie, wiecie, do średnie. Dlatego, uwaga, ogarnąłem całą bazę takich oto Spooky Lucky Blocków i w tym momencie to będzie największy opening. Przy okazji wbije nam się dwa razy luck. Nie wiem, czy w ogóle luck działa na Lucky Blocki. Zakładam, że nie, bo wiecie, no tak sobie tylko dodaję, że no może jednak, ale raczej nie. Chyba Lucky Blocki nie mają tak, że wiecie, mamy dwa razy lucka, to to działa. Nie, to po prostu pewnie tylko działa na dywan, czyli tam, gdzie się respią. No i słuchajcie, jednego otworzyłem przypadkowo i wyszła znowu Mumi Ambalabu, tylko tym razem z gumą balonową, czyli 1 milion na sekundę. Tutaj przeniosłem Quesadillo, tutaj też mamy Chipso i Queso i mamy jeszcze Spooky Lucky Blocka Diamond i od niego zaczniemy, bo jestem ciekaw, czy jak dostanę na przykład diamondowego, nowego halloweenowego ziomeczka, to czy go tu wlicza? Bo to jest pytanie, czy jak dostanę na przykład golda, bo mam też takie gold Spooky Lucky Bloki, ogarnąłem sobie, słuchajcie, no i zobaczmy, co otworzymy. Czy wtedy ten diamond też się liczy do indeksu? Bo to jest ciekawe, nie? To akurat nie wiem nawet, jak to wygląda. No znowu Mumi Ambalabu? Ja nie wierzę, widzowie, dobra, to nawet się nie dowiemy. Bo tak naprawdę, no, mogło polecieć cokolwiek, poleciała Mumia Ambalabu. Ja nie wiem, czy tutaj tak naprawdę nie mamy może, nie wiem, trzech, czterech brainrotów w tym Lucky Blocku. Być może tak jest i po prostu, no, nie za bardzo jest co otwierać. Chociaż nie, no, nie ma. Bo tak, mamy tutaj Esoxecola, mamy ten taki telewizorek, zobaczcie tego ziomka, co mi dawał cukierki też mamy. O, i nowego Pumpkini Spiderini. O, dobra, i to mi się podoba. I mamy go Golda. I teraz pytanie, czy mamy go tutaj? Bo mamy Pumpkini Spiderini, widzowie. No i oczywiście się liczy, czyli jak macie Golda, jak macie jakiś tam jakikolwiek inny Lucky Block, na przykład Yin Yang, bo teraz mamy jeszcze Yin Yanga dalej 12 dni, przedłużyli to, co ciekawe. No i słuchajcie, Halloween jest krócej, dlatego warto zrobić sobie tą bazę, ale jest pytanie, widzowie, czy warto, dla mnie, czy warto zmieniać z Rainbow bazy na Halloweenową? Pokazałbym wam ją, ale zrobimy tak, że ja wam ją pokażę na odcineczku na pewno, ale słuchajcie, na moim altkoncie, ponieważ wydaje mi się, że no z jednej strony fajna jest ta Halloweenowa, widziałem, jak ona wygląda na, wiecie, leakach, ale ogólnie, no nie wiem, zmienilibyście swoją Rainbow bazę w taką Halloweenową, bo wydaje mi się, że Rainbow jest bardziej taka rare, nie? Więc tutaj muszę pomyśleć. I koniecznie, koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili na moim miejscu. Czy byście zmieniali z Rainbowa, czy jednak tego Rainbowa zostawili? Co to jest? Cappuccino Clownino! Ej, w końcu Cappuccino Assassino ma swoje jakieś tutaj. Ej, naprawdę stoi przy nim Pumpkin? Ja, bratku. Ale naprawdę powiem wam, że tutaj Halloween jest w pełni, nie? Tutaj naprawdę już super to wygląda. Te Lucky Bloki dodają takiego klimatu Halloween. Naprawdę super, super to wygląda. Ogólnie to Mumia Ambalabu, no mogliśmy też porobić do, słuchajcie, brainrocików u Wiedźmy, bo nie mamy tych takich mniejszych. To może się uda zrobić. Dobra, to zostawmy go. Może się przyda. Mamy Pumpkini Spiderini, Cappuccino Clownino i Mumi Ambalabu. To zobaczmy, czy trafimy coś jeszcze nowego, bo aktualnie na górze już też nie mamy. Dobra, tam mamy Diamond, Mumi Ambalabu i patrzcie, mamy jeszcze a propos tych traitów nowych w tym Halloween evencie.
No to jak mamy odpalony event, na przykład patrzcie tutaj, mamy kolejny event Witching Hour, no to wiadomo, to będziemy mieli właśnie tą witchkę, znaczy tą witchkę, Sabiego, który rzuca tam takie czapki czarodziejskie, więc ogólnie wrócił też taki event, jak robiliśmy właśnie te, pamiętam, chyba limitowane brainroty, tak, były tam do zrobienia i teraz też możemy tutaj dalej zdobyć tego traita, za pół godziny go mamy, później możemy też dostać traita takiego jak nagrobek, jak widzicie tutaj mamy na jednym bloczku, otwieramy gold bloczka z nowym brainrotowym tutaj traitem, czyli rip, nie, nagrobkiem takim, dobra, i mamy nowego ziomka od razu, patrzcie, kim ty jesteś, ziomal, halo, halo, Trico, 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 jakiś Trico, widzowie, zobaczmy go. Uwaga, jest to secret, Tricolino. No i właśnie Tricolino dawał nam, widzowie, cukierki. Dobra, mega fajnie. Więc mamy Tricolino, Pumpkini Spiderini, to mamy dwa nowe secrety. Ej, ładnie leci, dzisiaj ładnie leci. Mamy też tego nowego traita, którego rozdaje właśnie event ten, co graliśmy, czyli cukierek albo psikus. I tam, widzowie, no w tym traicie po prostu macie dynię, nie? Nie wiem, czy otwierałem coś takiego. Chyba tak, tutaj nie. Dobra, czyli... O, tutaj! Właśnie ten... A, Cappuccino Clownino miał ten trait właśnie z dynką. I zobaczcie, ta dynka wtedy stoi tutaj. Mega fajne, naprawdę. To jest najfajniejszy trade chyba, tak naprawdę, bo jakbyśmy mieli porównać, to wydaje mi się, że dynia jest lepszym trade'em od tego nagrobka, chociaż nagrobek też fajnie wygląda. Dobra, widzowie, nie gadam, otwieramy dalej. Mamy jeszcze rainbowowego, to w ogóle by było mega potężne, jakby wyleciał na przykład taki Esok Sakola, ale wyleciał kolejny nowy Jackorilla, czyli mamy, widzowie, kolejnego tutaj szimpanzini jakiegoś. Dobra, mamy małpę, 14 na 25, ładnie to idzie. Na pewno mamy dużo jeszcze do sfuzowania, to na pewno. Mamy też tutaj do zrobienia Eviledona przede wszystkim, Headless Horsemana. Musimy zobaczyć, jak go w ogóle zrobić, bo to może być naprawdę trudne. I wydaje mi się, że właśnie Headless Horseman będzie najgorszy do zrobienia, no wiecie, tak po prostu do ogarnięcia. Otwórzmy dwa naraz, uwaga, dobra, Cappuccino Clownino bez tej dyni tym razem i kolejny Cappuccino Clownino. No dobra, tutaj poleciało tak, okej. I uwaga, widzowie, flaga prawie Polski, bo odwrócona. Mamy gumę balonową, Rainbowa i Ripa, nie? Naprawdę mega dużo. Patrzcie, co tu się odwaliło. I tutaj mamy takiego Cappuccino Clownino, który daje 5 ponad milionów. Ładnie to wygląda. Szkoda, że nie jakiś secret, ale wiecie, no spoko. No, cokolwiek nie poleci, to i tak się cieszę. No to moje pierwszy taki opening, nie? Mamy gorillę, widzowie, Jackorillę z Ripem i taco na głowie. Dobra, to mi się podoba. No, a chociaż mówię, no mogłoby być coś, czego nie mam, tak? O, tutaj, patrzcie! Pumpkini Spiderini, jak on wygląda, gościu, normalnie. Cała baza od admina, wiecie, Spooky Lucky Bloków sobie ogarnąłem z Altkont, także mega fajnie. No i tak, zobaczmy, jak to okej, mamy tego Gold Cappuccino Clownino. No ogólnie, widzowie, taka baza do otworzenia cała Spooky Lucky Bloków to jest chyba najlepsze, co może być, naprawdę, mega fajna sprawa. Ogólnie openingi tutaj, no to wiadomo, tak najlepiej, bo z dywanu, że coś przyjdzie, jest fajnie, jest fajnie, zwłaszcza jakby wleciał Strawberry Elephant albo Dragon Cannelloni, to wiadomo, ale ogólnie, wiecie, się fajnie otwiera na pewno bloczki. Tutaj cieszę, że kolejne jakieś bloczki wbiły, nie? W Halloween evencie mamy kolejne bloczki i czy może telewizorek? Nie, no niestety, widzowie, Mumi Ambalabu. Więc ogólnie mamy mumię kolejną, mamy dwa razy laka faktycznie i teraz możemy sobie kupić cztery razy laka. Tak, i wystarczy kupić już tylko jedno wtedy, chociaż ja jestem biedakiem, widzowie, totalnym. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie.